Slenderina. The Cellar. Play. Cellar one, two, three. Easy, medium, hard. I tak wybierałem medium. Znajdź osiem książek, spoko. Jest zero kluczy. Nigdy nie grałem w Slenderinę. <laughs> Because why not? Ale grałem w Slendera. Ty tam jesteś. Okej. Nie wiem, jak działa przeciwnik. Ale mam jeszcze jedną książkę, więc kij w oko! O kurwa. To było niezamierzone. To było <laughs> niezamierzone, ja tego nie chciałem, to nie ja, to nieprawda. Ale okej, już wiemy mniej więcej, jak działa Slenderina, czyli niekanoniczna, nic nie mająca wspólnego postać ze Slenderem. Slenderina to jest e, wąska kobieta. Nie wiem, jak to nazwać. To tak jak ktoś na nazwał kiedyś Crooked Mana krzywym chłopem. Mam klucz. Come on. O, okej. Wystarczyło się odwrócić, lol. Taktyka, moi drodzy, taktyka! <clears throat> Ale ma męski głos. Mam książeczkę. Tupu, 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 tupu. I jest za rogu. A jednak nie. <clears throat> Kurde, coś dzisiaj mam z gardłem, widzicie? Tak to jest. Jesteś w piwnicy i to ten kurz, widzicie ten pył? Kurz, widzicie ten pył. Okej, to, to fajnie. Skrypty. Nara, frajer. Okej, odblokowałem... Co? Odblokowałem pokój, w którym nic nie ma. Come on! Jaka to jest chamska gra? Co jest? Odblokowujesz, a odblokowujesz sobie drzwi, będzie fajnie, będzie fajnie. Chuja, tam nic nie ma. O, a to jest zamknięte, potrzebujesz klucza, you need the key.
Jeśli w tych pomieszczeniach nic nie ma, to w ogóle gdzie jestem? Jakiejś piwnicy w bloku mieszkalnym. Kluczyk! Yeah. Oh yeah. Dobra, to teraz idziemy do tych drzwi. Książeczka, hello. O, więcej. Uuu. Hello. Już chciałem się odwrócić, takie nope. O, ty, ty, ty. Ja ci dam, kurwa, jumpscary. Slenderina to tylko jumpscare, który wystarczy, że spojrzysz w inną stronę i takie nie macie. Dobra, mam klucz i dopiero dwie książki. Czemu zbieram w ogóle książki? Co, jestem jakiś kujony i szukam książek do matmy, czy co? W piwnicy, w której jest Slenderina. Wow, tu jest krew. Problem jest to, że <laughs> tu nic nie ma. <laughs> Te pomieszczenia są chujowe. Papa. No come on! No. Tak to się robi, tak cię nie ma. Slenderina mówi mnie. Myślałem, że ta gra będzie trudniejsza, a to, na, to, to jest bardziej niedopracowane niż Slenda. Mówię o Slender The osiem Pages. Ha. To tak jak było w jakimś filmie, lektor przeczytał. E, to było Cela sześć. On to e, i on to przeczytał Cela six. Because why not? Ale okej. <laughs> Tu musi być jakaś książka, widzę. Ale ja tu się boję, bo Slenderina mnie pobije. <laughs> To kubełek. Dawaj tą książkę. W szafie będzie kolejna, proszę. Nie. Mogę się schować chyba w tej szafie. No ale ona nie jest postacią, która biega tutaj bez przerwy. To byłoby zagrożenie. No ale nie... Okej, ale niestety... Aha, ale niestety ona się tylko teleportuje nieumiejętnie. Dobra, połowę mamy za sobą. Jeszcze połowa. Heh. Kto by się spodziewał. Ciekawe, czy to wygramy. Ominięcie Slenderiny jest bardzo proste, więc mam dobre przeczucia.
Ale nie mam klucyków. Nie mam klucyków. Klucyki taty. O nie. What now? Hello. Nie dotykaj mnie, ty, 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 ty zboczona starsza panio. Panio, aha. Zboczona starsza pani w piwnicy mnie goni, pomocy. Co mam robić? <laughs> Wiem, co mam robić. Mam zbierać książki! Fuck yeah! Nie. Hello. O, nie, nie, nie biegałem ciebie, żartowałem. To był żart. <clears throat> Jeszcze widzę, że te cegły to są... To jest płaska tekstura, bo na, nawet nie ma tych... E, tego efektu normalności, tej wypukłości, co zazwyczaj się dodaje, by tekstura wyglądała bardziej realistycznie. I żeby nie modelować cegła po cegle. To wystarczy, że ten zrobić tekstury trzy D. Hello. O nie, ona mnie goni. Ile to kurzu. Ta piwnica jest gigantyczna. To jakiś bunkier, czy co to jest? Nie no, w bunkrze by nie było drewnianych drzwiczek wszędzie. W sumie swoją drogą te drzwiczki na klucz to, to bym mógł po prostu te deski wyważyć bez problemu. Szczególnie, że mamy taką sytuację, że goni nas Slenderina. Bo właśnie się pojawiła i chciała się przywitać, no bo wspomniałem o niej, nie? Tak to działa. Kiedy wymieniacie imię tej postaci w grze, to ona się pojawia, nie? No ale jakie ona musi mieć życie, że ona się pojawia i takie, a przestraszę go, a nagle ja takie, tak po prostu odwracam wzrok i idę i ją tak wymijam, takie lol, ok, dobra. O. Alright. Wróciliśmy do gry. O nie. Oh fuck. Hello. Door is locked. Exit. Czy tutaj też tak działa, że jak zbierasz wszystkie książki, to mam jeszcze podążyć do exita? Fajnie by było. Widziałem cię i widzę książkę, ty mała ruda suko. Thank you.
To jest książka? Nie, to jest klucz. Jeszcze lepiej. Książka. Pyk. Jeszcze jedna książka, ale fajnie. <clears throat> Nie boję się ciebie, bo jesteś głupia i śmierdzisz. Bo mieszkasz w piwnicy, lol. Gdzie nie ma nic oprócz ośmiu książek, kilku regałów, kilku szafek i miliardy zamkniętych lub otwartych drewnianych drzwi. Ty musisz mieć naprawdę smutne życie. Moja droga Slenderino. O, głowa mnie goni, help me. A jednak nie, jednak mnie nie goni. Fuck yeah. Well done, now run to exit door. Tak to się robi. A czemu run? A ja będę sobie chodził. Po co mam biegać, lol. Wow. Excuse me, princess. Thank you. Eee, ściana. Tam była ściana. Ściana. Śmierci. W której umrzesz. Na śmierć. Ale przeżyjesz. No dobra, ale fajnie. osiem na osiem kartek i jeszcze mam kluczyk. Kurde. Tylko po co mi on teraz? Umyj się. Tak, klucz, żeby odblokować jakieś drzwi drewniane, w których nic nie będzie. Skąd to wiem? Bo już mam wszystkie osiem książek. No chyba, że jest dziewięć. <gasps> I żyłem w kłamstwie. Albo po prostu ta dziewiąta byłaby po to, gdyby się zbugowało. Ale wątpię.
Hello? Exit door. Haha! Ale idę i tak odblokować. Ja chcę ten kluczyk wymarnować. Mnie to ciekawi, co tam jest. A tam nic nie ma. Ło, Slender fucking Lina. Slenderina. Alright. Co się drzesz, morda? Congratulations! Okej. Oczywiście przejdziemy wszystkie chaptery na odcinku. A co myśleliście, że ja tak zostawię ten dziesięciominutowy odcinek? Co? Co? Nie, nie, nie. Oj, oj, oj. Trzeba wszystkie przejść. Wszystkie trzy poziomy. Na trybie medium. Trochę się mapa zmieniła, <laughs> ale to normalne. Mam kluczyk. Pewnie zaraz unlocked. A jeszcze nie. Czy to jest? Myślałem, że to książka, nie? <laughs> Hello? Puste pomieszczenie. Ale mam kluczyk. I już nie mam. Szafa, a w niej jedno wielkie nic. Come on! Tu nic nie ma. Drugie pomieszczenie i nic. Jaja se ze mnie robicie. Zaraz się okaże, że książki się nie zrespiły. Aha, była poza pomieszczeniem. I jej wziąć mogę. Ale było to ciężkie zadanie podnieść książkę. Wow, Slenderina! Hello again! Do you wanna play with me, you bitch?
Open this door. Open the door, get the floor, everybody dance with dinosaur. Nope. Drzwi. Odblokowałem drzwi. Te drzwi, które wymagają klucza, powinny mieć kłódkę. Fuck you. Fuck you. And fuck you. Ooh, ooh, ooh. Okej. Widzę książkę. To już trzecia. Mam trylogię, ale fajnie. Krew. Nowoczesna lampa. Hmm. To znaczy, że jesteśmy blisko książki. Ale fajnie. Hello? Nope. Door. A, w sensie chciałem powiedzieć K, ale okej. K, ale okej. Boom. Klucz będzie potrzebny? Nie. O nie, jesteś tak daleko, że mam cię gdzieś. Książka. Wow. Ej, co jest? Wszędzie <laughs> jesteś, co jest? Ty, nie zamykaj mi drzwi. Ja. Co ty oddychasz? Co ty, Vader jesteś? Weź nie udawaj, dobra, kiepski z ciebie, we, we, we. Tu nic nie ma? I see the key. No jak się zlewa z tłem, nie? Nope. Brakuje mi trzech książeczek. Z rysunkami dinusiów. To jest cała prawda. Wcześniej mieliśmy książki do matmy, a teraz mamy z rysunkami dinusiów. Dinozaury. No zniknij ty. Ty piaro w piżamie. Gdzie ja jestem? A.
Ja tu byłem? Eee, byłem. Are you fucking kidding me? I hate this game. Nara. No! Ha, przeżyłem. Ha, bitch. Tak to się robi. Myślałem, że mnie zabijesz, ale ci się nie udało. Czemu tu są drzwi wyważone, tego ja nie wiem. Ale brakuje mi już tylko jednej książeczki. I nie powstrzymał mnie jakaś Slenderina. O nie. Przedłużenie gry o te pięć minut. Znajdź klucz. Nara, frajer. Nie widziała mnie. Haha. Jesteś na obrazie, jesteś... Wow, tego się nie spodziewałem. Łodzie, Slenderina. Ja mam kluczyki. Ja mam klucz do tych drzwi, gdzie musi być książka. Jeśli otworzę drzwi, a tam nie będzie książki, to ja nie będę ich bin happy. Co to? O, to to nie. And run to exit the door. Co? To the exit door. Okej. A Slenderina teraz takie: moje książki z dinozaurami. Zabiję go. Zabiję. Okej. Wow. Na moim kanale jest strasznie dużo easter eggów. I to, co wcześniej zrobiłem z tym zabiję, to zgadnijcie. Hmm, z jakiego serialu ten tekst jest? Serialu. Widzicie, podpowiedziałem. Serialu. The exit door is here. And we win. We win. Ha! Znowu będziesz darła japę? No oczywiście. Congratulations! You managed to find all the missing books. Zaginione książki? Przecież w piwnicy były, więc nie mogły być zaginione, lol.
Chapter trzeci, ostatni. Ciekawe, ile on mi zajmie. O, podwójne drzwi wyjściowe. Widać? Trochę jest. Większy level. I to metalowe drzwi teraz. Kurde. O, książka lol. Wow, no i już po mnie. A co to, co to rondo? Hello. My friend. O, o łazienka. Fajna ta łazienka. Schowałem się. Tutaj mnie nie ma. Kibelek. O, książka. O, szafa. Wow. Ciekawe, czy ten poziom będzie trudniejszy, bo jesteśmy w jakimś e, szpitalu może? I teraz są metalowe drzwi. To znaczy, że budżet się zwiększył o jedną teksturę. No come on! Już? Zniknęłaś? Fajnie? Już? No. No ja myślę. Nie ma mnie. No i tak to się robi. Nie ma mnie i już mnie nie widzi. Przytuliłem się ściany, myślałem, że jestem za ścianą. I jeszcze pięć książek. Ciekawe, gdzie mogą być. A ja wiem i wam powiem. Te książki są w szpitalu. A dokładniej w pomieszczeniach. A chcecie jeszcze dokładniej? Na podłodze. Nie musicie dziękować, nie, nie, nie musicie, nie. I need the key!
Komputer. Przecież komputer ma e, źródło wiedzy jak książki, więc e, powinno się <laughs> zaliczać jako trzy. The klucz! Coraz więcej pomieszczeń, a tak mało pytań. Co? O, książka. Przytul się ściany, ich pomyśli, że za ścianą. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobrze. Hmm. Okej, tutaj nie ma. Tam dalej coś jest? Szafa! Śmierci. Idziemy obok. Odblokowałem. Warto było. I knew it. Ło, ty mała ruda suko. W sumie ty nie jesteś ruda, tylko jesteś szatynką, ale who care? Jak używasz D X dwa, to nie znaczy, że możesz sobie zmieniać kolor, na jaki zechcesz. Lol. Mm-hmm. Hello? No znowu warto było. Kurde, jeszcze jedna książka. Ej, Slenderina. Jeb, na mordę. Otóż nie tym razem. Tu nic nie ma. LOL. Halo? Wow, ale jesteś brzydka. Mam klucz. Mam klucze. Mam kluczyki. O matko. Harry Potter. Dobra, uciekamy stąd.
LOL. Okej. Well done, now run to the exit door. Nie mów mi, jak mam żyć. No chyba, że w poniedziałki. Haha! Cierp. Ty szatnowska suko. Ha! Well done.